Pamiętaj, że nie jesteś najmądrzejszy i wszechwiedzący. Ja oczywiście też nie. Najważniejsze są stosunki międzyludzkie, a najbardziej istotne te między najbliższymi. Moi drodzy, ostatnio opowiadałem wam i mówiłem trochę o tym, jak byłem z córcią w szkole, jaki byłem dumny, jaka nasza relacja jest fajna. Dzisiaj chcę wam powiedzieć o takich troszeczkę stosunkach między dorosłymi, czyli ja, moje kobiety, moja kobieta, moje żony, bo tak jak wy wiecie i wspominałem wam wcześniej, w moim życiu były dwie takie kobiety, z którymi no nawet, wiecie, <laughs> zawarłem związek małżeński. Z jednej, z jedną co prawda cywilny, z drugą nawet doszło do tego, że kościelny. I wiecie, teraz z perspektywy czasu, bo minęło już tyle lat, ponad dwadzieścia, patrzę na te moje związki, że to były, wiecie, pomyłka to jedno, ale drugie, jak ja byłem niedojrzały, jak, jak ja, jaka relacja była moja z Natalią, z tą, która, wiecie, była z Białorusi, którą poznałem będąc na ucieczce, później mnie złapali po roku, siedziałem w więzieniu, ona mnie odwiedzała i chciałem być taki, wiecie, w porządku, no bo to była też taka trochę kalkulacja, bo sobie pomyślałem, że kurczę, no fajnie mieć azyl, ona miała gdzieś tam swoją chatę, miałem gdzie mieszkać, wiecie, dla kogoś, kto jest praktycznie taki <laughs> półbezdomny, jak to, jak to się mówi, no bo miałem w Polsce mieszkanie, ale, ale to, to już babcia nie żyła, dziadek nie żył, tata mój też, wiecie, zapił się na kiedy ja siedziałem w więzieniu, więc była to jakaś tam rodzina. Ale ja, wiecie, podchodziłem do tego tak z fancyku. Ja, ja, ja jestem taką osobą dominującą, no, jestem spod znaku lwa i zawsze staram się narzucić swoje. I nigdy nie słuchałem tego, co ta Natalia mówiła. Ona pewnie była zakochana, no bo ja byłem <laughs> może nie przystojniaczkiem, ale takim facetem, który jest obrotny, który jest ogarnięty, yy, który gdzieś tam dawał jakieś poczucie bezpieczeństwa, ale wiecie, co wykończało? Wykończało to, bo, bo było tydzień, dwa, trzy fajnie, ale później było znowu klops, następne trzy tygodnie czy cztery tygodnie. I ten związek taki, taki był nijaki. Przeze mnie, wiecie, biorę winę na siebie przeze mnie. Nie rozmawialiśmy, nie, nie, nie było jakiegoś poro, poro, porozumienia. Jak ja mówiłem, to tak musiało być. Nie słuchałem, co ona ma do powiedzenia. Szczerze mówiąc, miałem w dupie. Później następną, y, następną osobą, którą gdzieś tam się związałem na dłużej i, i już byłem świadomy, bo, bo możecie powiedzieć, wiecie, no, ktoś by pomyślał, no tam to byłem jeszcze w takim cyklu tego e, mojego głębokiego uzależnienia, gdzieś tam hulanki, swawole, e, no to jeszcze, bo byłem na ucieczce, to tam się ukrywałem.
yy, za wschodnią granicą, ale tutaj już wyszedłem z więzienia, byłem dorosłym facetem, miałem czterdzieści lat i, i, i poznałem kobietę, co prawda na takich spotkaniach yy, więziennych, gdzie, gdzie tam osoby przychodzą z zewnątrz i, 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 no i tak to było. Wiecie, trudno mi to teraz analizować. Wydawało mi się, że jest w porządku, że, że się znamy. Yy, problem polegał, znaczy jak się później okazało, wiecie, problemem było to, bo ja do tej pory jak, jak żyję i, i, i jak funkcjonuję, nie spotkałem w swoim życiu pary osób, kobiety i mężczyzny, gdzie te dwie strony yy, są osobami uzależnionymi i one tworzą super związek. Zawsze wcześniej czy później to się rozwala. To jest takie, wiecie, mi się wydaje, no ja trochę się kształciłem, trochę, trochę znam, jak, jak funkcjonuje głowa, <laughs> jak funkcjonuje, wiecie, wszystko, jeżeli człowiek ma problemy z uzależnieniem. I ona też była uzależniona, też była uzależniona od tego, co ja, być może troszkę mniej, ale już miała dużo abstynencji. Ja no, wyszedłem z puchy, chciałem być odpowiedzialny, chciałem być takim facetem prawdziwym, dżentelmenem. Dała mi dom, dała mi poczucie bezpieczeństwa i pomyślałem sobie, że, yy, że weźmiemy ślub. Chciałem dobrze, nie to, że chciałem źle. Ale wiecie, ja uważam, znaczy uważam, no wydaje mi się, że że człowiek taki, który ma problemy, jest po jakichś tam terapiach, czasami jest to aż za głęboko wchodzi. Jest, jest się takim przeterapeutyzowanym, jak ja to mówię. I obie strony chcą być, wiecie, w związku mądrzejsze. Jedna chce być mądrzejsza od drugiej. I to później wychodzą takie, ja podaję swoje argumenty, ta druga strona podaje swoje argumenty i nie chodzi, nie, wiecie, no nie ma konsensusu, nie dochodzimy do porozumienia, gdzieś tam nawet jak nie ma kłótni, bo nie chce się kłócić, no to jest taka sytuacja, gdzie y, zaczynamy być, no każdy trzyma swoją stronę, każdy trzyma swoją stronę, a w związku powinno być tak, że, że no jedno ustępuje drugiemu. Jeżeli jest miłość, jeżeli jest poczucie takiego y, bycia razem i chęci bycia razem i tworzenia jakiegoś tam, wiecie, przyszłości, chęć y, tworzenia jakiegoś takiego wspólnego dobra, do tego jeszcze jest miłość, no to będzie wszystko super, wszystko się, wiecie, fajnie poukłada. No i nic z tego nie wyszło, zaczęły się, wiecie, jakieś tam zazdrości, zaczęły się takie sytuacje e, trudne, e, ja gdzieś tam trochę szedłem do przodu, ona trochę, e, Bożena zostawała z tyłu, no i, no i po prostu się rozwaliło, i się rozwaliło. Dopiero, no dopiero, <laughs> całe szczęście, pozdrawiam moją Kasię, całe szczęście, ale wiecie, kochani, ja kiedy poznałem Kasię, miałem cztery, ponad czterdzieści lat. Kasia była dwudziestosześcioletnią dziewczyną, młodą, piękną, y, którą też taka troszeczkę, wiecie, poraniona, bo też te swoje życie miała, y, też tam swoje zawody przeżyła, swoje jakieś tam problemy, ale, ale żeśmy po prostu weszło, wiecie, takie początkowo na pewno to było zauroczenie, na pewno to było coś takiego, co, co nie jest do końca Na jakąś taką prawdziwą, zdrową relację. No bo wiadomo, ja stary zgret, <laughs> ona młoda dupka, jak to się mówi. I mi było super z nią gdzieś pójść, a jeszcze w Warszawie, wiecie, do klubu, potańczyć. Ja nie piłem, nie paliłem papierosów, więc też byłem dla niej taką motywacją, że taki fajny facet, że ten... Co prawda nie miałem, wiecie, kasy, nie byłem bogaty, ale e, tu była taka miłość na początku, tu było takie, wiecie, fascynacja. E, Później, wiecie, kiedy to wszystko spowszechniało, <laughs> kiedy stało się takie normalne, pojawiła się moja córcia Jula, bo żeśmy troszeczkę to nieodpowiedzialnie podeszli do tego, ale, ale no, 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 wiecie, to nas jakoś tak ugruntowało. Nie myślcie, że ja jestem taki, wiecie, mądruś i się wymądrzam, bo, bo zawalałem, wiecie, że parę razy zawaliłem i to, i to nieraz tak trochę grubiej, także to nie jest tak, że o, zawsze była sielanka. Kochani, jesteśmy z sobą osiemnaście lat, ale ja nauczyłem ją, że trzeba rozmawiać. Ona nauczyła mnie, że trzeba słuchać. I mimo nieraz, że się pożremy, mimo, że się pokłócimy, jest nam naprawdę, nasza relacja jest super. Jesteśmy osiemnaście lat. I ja uważam, że teraz y, kochamy się bardziej, <laughs> niż jak żeśmy się kochali na początku. Jest to takie, takie, taka dojrzała miłość, ale rozmawiamy, rozmawiamy, idziemy na kompromisy, yy, wspieramy się, szanujemy się. Yy, wiecie, ona czasami się wymądrza, a ja się <laughs> nauczyłem jednego, że posłucham, posłucham. Trochę, wiecie, mi zostanie, a drugim uchem trochę, co uważam, że niepotrzebne, mi wyleci. Więc panowie i panie oczywiście, siostry i bracia, słuchajcie, to tylko od was zależy. Od was zależy wasza relacja, wasza miłość. Yy, dziewczyny, róbcie wszystko, żeby tego faceta, no on musi się trochę słuchać. Ja nie mówię, żeby się bał, ale jak jest taki trochę respekcik między, yy, przed swoją kobietą, przed swoją dziewczyną, przed swoją żoną, jest to naprawdę dobre. To nie jest tak, że a, bo boi się baby, bo nieraz mówią, a pod pantoflem, a tamtego. Wolę być pod pantoflem, moi drodzy, niż potem cierpieć gdzieś tam w pudle i siedzieć, <laughs> i siedzieć na izolatkach. No, wolę być pod pantoflem i wolę jej słuchać. Jeżeli ona mi mówi, Marek, nie idź, bo to nic dobrego z tego nie będzie. Ale idę. Więc posłucham. Raz posłucham, drugi raz. Może to jest dla mnie dobre, może to jest dla mnie wspaniałe. I to ugruntowuje naszą relację, nasz związek. Więc wiecie, na koniec, nie chcę tutaj, wiecie, bo ja nie zjadłem wszystkich rozumów, ani, <laughs> ani nie jestem przy... Wiecie, jaka jest moja przewaga troszeczkę nad wami? Że mam potężne doświadczenie. Potężne doświadczenie no, praktycznie w większości dziedziny, dziedzin życia. No bo jest tak i przeszedłem te wszystkie moje problemy, uzależnienia, piętnaście lat puchy, więc bólu, tęsknoty, takiego, wiecie, dążenia do celu, który, którego nigdy nie mogłem osiągnąć.
Chcę się z tym wam dzielić, z tym, tymi swoimi wszystkimi, wiecie, teraz to uważam takimi wartościami, które, które zdobyłem, ale walo na motorze, <laughs> walo na motorze, zobaczcie, jaki klimat jest. Mamy początek lutego, <laughs> wiem, że u nas śnieg i mróz, a dzisiaj tutaj piękne słoneczko, ludzie chodzą na spacerze, ja w sweterku, naprawdę jest, jest rewelacja. Także, moi drodzy, trochę zjechałem z tematu. Pamiętajcie, stosunki takie międzyludzkie, relacja między najbliższymi buduje więź, buduje rodzinę, buduje społeczność, a potem buduje nasz, nasz byt, nasz, nasz kraj, nasz wszystko. Jeżeli wszyscy będziemy w ten sposób podchodzili, to będzie cudownie, będzie wspaniale. Nie będziemy się kłócić, nie będziemy mieli fochów, nie będziemy się obrażać, nie będziemy niko- do nikogo mieli pretensji. Także tak to wygląda i no cóż ja tutaj wam więcej powiem. Nie chcę wam tutaj, wiecie, wymądrzać się czy nie wymądrzać, tak sobie chodzę nad tą, nad tą rzeczką tutaj w Venlo i niedługo na rybki. Wędkarze, szykujemy się niedługo na rybki. Kochani, jestem naprawdę zbudowany. Rano ćwiczonka, wiadomo, ewangelijka była i naprawdę super. Obiadzik zaraz zrobimy sobie. Pozdrawiam was serdecznie, kocham was i naprawdę nie daję tych rad, bo wiecie, jak to z radami jest, ale, ale posłuchajcie, wsłuchajcie się w siebie, porozmawiajcie ze swoją partnerką, czy ze swoją żoną, czy ze swoimi najbliższymi, bo to wy budujecie jedność. Jeżeli, jeżeli będziecie razem i będziecie się rozumieli, miłość sama przyjdzie. To nie jest tak, że a, bo to mnie nie kocha, czy kocha. Miłość będzie cały czas, bo to jest największa potęga tego świata. Jeżeli będziemy do tego dążyć i jeżeli będziemy robili wszystko, to naprawdę doznamy takiego, wiecie, jak to się nazywa? Nie eureka, tylko no takiego, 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 takiego Edenu, takiego Edenu na ziemi. Także pozdrawiam was, moi drodzy, kocham was, trzymajcie się, kochajcie swoje partnerki, kochajcie dziewczyny swoich partnerów, rozmawiajcie, idźcie na kompromisy, dogadujcie się, nie kłóćcie się i wszystko będzie git. Hej, do następnego razu.